Chciałabym trochę opowiedzieć o tym telefonie, który dzisiaj dostaliśmy. Michał Wam już o tym wspominał. Jest to telefon BlackView BV 4800 Pro. A najistotniejszą rzeczą, jak już wspomniałam, jest to, że ten telefon jest wodoodporny, pyłoodporny, wstrząsoodporny, no i przez tą obudowę i przez to wzmocnione szkło jest również odporny na upadki.
Ten telefon jest dostępny w polskiej sieci dealerskiej, jest sprzedawany przez Neonet. Myślę, że za telefon, który jest wodoszczelny, kurzoodporny, ma wzmocnioną szybkę, ma wzmacniane narożniki, myślę, że całkiem nieźle.
No bardzo przystępna cena.
A my tak naprawdę już przygotowujemy się do świąt i zaczynamy przygotowania do wyjazdu na Sylwestra.
Tak.
Także chcielibyśmy Wam też życzyć zdrowych i wesołych świąt.
Tak.
3, 2, 1.
Cześć, dzień dobry, witajcie. Witam się z Wami jeszcze przed świętami, a dzisiejszym patronem tego odcinka jest firma BlackView, która przysłała nam telefon do testów. Jest to na pewno przydatna rzecz, przynajmniej dla nas i myślę, że dla wszystkich w kamperach czy w przyczepach kempingowych warto mieć dodatkowy telefon, dlatego też się na niego zdecydowaliśmy, ze względu na to, że na długich wyjazdach różnie bywa. Czasami telefon spadnie, się zepsuje, czasami utopimy telefon. Wiecie, jak w życiu bywa, różnie jest, więc warto mieć dodatkowy aparat taki, który będziemy ze sobą wozić, no i który de facto może nam zawsze służyć w kamperze czy tam w przyczepie jako router. Firma przysłała nam telefon. Bardzo chętnie go wzięliśmy właśnie po to, żeby mieć takie urządzenie awaryjne i zobaczmy, co to jest, bo według już obejrzeliśmy kilka filmów, niektórzy pokazują różne modele firmy BlackView tych aparatów. Są nawet i aparaty, które są no, mega wielkie i z projektorem sobie, więc to nas zachęciło do tego, żeby taką współpracę wziąć i sprawdźmy, co mamy w pudełku. Rozpakujmy go wspólnie. Wygląda całkiem fajnie. Słuchajcie, myśmy dostali taki model do testów podstawowy, czyli 128 giga, 12 giga RAM, ale w linku polecającym, który zobaczycie pod tym filmem, jest telefon, który ma troszeczkę lepsze parametry, ale zaraz Wam jeszcze o nim opowiem. Ale póki co rozpakujmy, zobaczmy, co przyszło. Bo tak naprawdę jeszcze sam go dobrze nie widziałem. Co dla mnie fajne, no jest dosyć duży. Tutaj z tego, co widzę, to wyświetlacz tego telefonu jest 6,56 cala.
Ładnie zapakowany. Zobaczmy, co mamy jeszcze w pudełku, zanim rozpakujemy telefon. Oczywiście do wyciągania karty SIM. Tam pewnie instrukcje, gwarancje, kabel i teraz zobaczmy. Jest USB i z drugiej strony jest USB-C, czyli nie ma dwa razy USB-C. Oczywiście ładowarka, ale to może na początek mniej istotne. Zobaczmy telefon. Kurczę, zaklejone, jakby to nie wiadomo co było. Tak on się prezentuje. Widać latarka, kamerki. Kamerki też mają dosyć dobre parametry. Nie wiem, co tutaj są za znaczki, ale czy on był już, czyżby był wodoodporny? Tak, jest wodoodporny. Zobaczcie, bo tutaj mamy nawet zamykanie gniazda USB-C do ładowania. Jest odporny na mróz, odporny na słońce i odporny na deszcz. Czyli całkiem nieźle. Tutaj mamy wejście na kartę SIM, która też jest szczelnie zamknięta. Jest fajny, pancerny. Zwróćcie uwagę, na rogach mamy takie poduszki, gdzie w momencie, kiedy on spadnie, to naprawdę jesteśmy w stanie go nie zniszczyć. Dobra, odklejmy folijkę. Telefon jest Blackview BV 4800 Pro, ale zaraz opowiem Wam, jaki jest telefon w linku polecającym, który będzie w opisie filmu, bo tam on ma troszeczkę lepsze parametry, no ale to może za chwileczkę o tym porozmawiamy.
Dzień dobry, hej, witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym trochę opowiedzieć o tym telefonie, który dzisiaj dostaliśmy. Michał Wam już o tym wspominał. Jest to telefon Blackview BV 4800 Pro. System operacyjny tego telefonu to Android 15. Ma 4 GB RAMu, 128 GB pamięci wewnętrznej. Można to poszerzyć dodatkową kartą. Ten telefon waży około 285 gram, z tego co pamiętam. Jest dosyć ciężki i jest duży, bo przekątna ekranu w tym telefonie to 6,65, nie, 6,56 cala, to mi się zawsze myli, przepraszam. Ekran pokryty jest przez Corning Gorilla Glass, czyli takie wzmocnienie, które daje nam taką dodatkową odporność na zarysowania, pęknięcia. Obudowa jest pancerna i tutaj ona na rogach ma Jest wzmocniona takimi gumowanymi elementami, które absorbują wstrząsy przy upadku. O to nam właśnie w tym telefonie chodziło, bo głównym użytkownikiem tego telefonu w naszym domu będzie nasz syn Jakub. Nie będzie z niego dzwonił, będzie mu ten telefon służył podczas naszych wyjazdów do obejrzenia YouTube'a, bo on to najczęściej robi, do pogrzebania sobie w internecie, do posłuchania swoich piosenek, czy też do poczytania czytanek, bo on jest w pierwszej klasie, uczy się czytać i też korzysta czasami z tego, jak wyjeżdżamy. Jak widzicie, ekran jest fajny, duży, ten telefon jest dość poręczny. No i tak jak mówiłam, on jest wzmocniony, więc bardzo nas to cieszy. Bardzo go chcieliśmy, no i mamy. My dostaliśmy, chcieliśmy zresztą taki model w wersji czarnej. One są jeszcze dostępne w wersji zielono-czarnej i pomarańczowo-czarnej. My chcieliśmy cały czarny. Taki nam się podoba i taki dostaliśmy. Aparat fotograficzny, który jest w tym telefonie, będzie służył mi, bo ja bardzo lubię robić zdjęcia. Ten tylny aparat ma 16 megapikseli, przedni z tego, co pamiętam, około 8. Wystarczająco w każdym razie robi bardzo ładne, fajne, wyraźne zdjęcia, także ja jestem szczęśliwa, przez to też, że ma dosyć dużą pamięć i można dołożyć tą kartę pamięci, to no, będę mogła sobie tych zdjęć trzaskać, trzaskać i nie będę się martwiła, tak jak w obecnym telefonie, że kończy mi się pamięć. Czyli podczas wszystkich wyjazdów to będzie mój główny aparacik, moi drodzy Państwo, i mam nadzieję, że się sprawdzi i spełni swoją funkcję. Telefon jest fajny, bardzo przejrzysty, bardzo intuicyjny. Można włączyć w nim nawigację, można korzystać z funkcji NFC, czyli ze płatności zbliżeniowych. No ma wszystko to, co w telefonie być powinno i to, z czego ludzie korzystają, przynajmniej ja, bo ja mówię Wam o tych rzeczach, które mnie interesują, z których ja korzystam. Niespecjalnie zajmuję się różnymi kalendarzami, chociaż tutaj też coś takiego jest. Można sobie zapisywać, są notatniki, są no, cudawianki naprawdę. Ja będę się skupiała na tym, co jest dla mnie istotne. A najistotniejszą rzeczą, jak już wspomniałam, jest to, że ten telefon jest wodoodporny, pyłoodporny, wstrząsoodporny, no i przez tą obudowę i przez to wzmocnione szkło jest również odporny na upadki. Tutaj on ma zasłonięte wejście do ładowania właśnie taką, kurczę, to zawsze nie umiem tego wyciągnąć, takim, nie wiem, zatyczką, dynksem, jak zwał, <laughs> tak zwał. W każdym razie to jest taka, to jest też takie dodatkowe zabezpieczenie. Ja w moim telefonie tego nie mam i wiecznie w kółko mam tam kurz i muszę go wygrzebywać. Z tyłu ma tutaj taką, nie wiem, o kurczę, coś włączyłam, przepraszam.
Jeszcze się nie znam zupełnie. W każdym razie z tyłu tutaj ma taką, nie wiem, zawieszkę, tak? Można sobie tutaj przyciągnąć jakiś sznureczek, można go sobie gdzieś zahaczyć przez głowę. Nie wiem, są te różne rzeczy i gadżety do kupienia, żeby właśnie zawiesić tu jakiś pasek albo jakąś, nie wiem, ozdóbkę, tak? W tym telefonie jest również taki, kurczę, blade, ja ciągle coś włączam. W tym telefonie jest również taki guzik dodatkowego programowania. Ja nie wiem, jak to się dokładnie nazywa, ale chyba właśnie tak jak powiedziałam. Ja zaraz zrobię Wam taki zrzut, nagranie ekranu i pokażę. Można go zaprogramować jakby trzy funkcje. Po jednym wciśnięciu włączamy, korzystamy z jakiejś opcji, po dwóch naciśnięciach i po trzecim takim dłuższym przytrzymaniu też możemy sobie coś tam zaprogramować. Zresztą zaraz wspólnie to zrobimy i ja postaram się Wam pokazać. To są rzeczy, na których skupiam się ja. Czyli telefon, ewentualnie zrobienie routera z tego telefonu, spora pamięć, aparat fotograficzny, no i wytrzymała bateria, bo on ma dosyć dużą tą bateryjkę. Tak jak mówiłam, on nie należy do najlżejszych i najmniejszych, ale też już wspominałam, że właśnie na takim telefonie nam zależało, żeby on był mocny, żeby on był taki wytrzymały. A teraz zapraszam Was tutaj do mnie na ekranik i ja pokażę Wam z boku tego filmu. Chodzi mi o ten guzik boczny, tak? Bo to taka fajna rzecz jest dla mnie, którą sobie można zaprogramować. Dobra, czyli ja sobie teraz włączam ustawienia, ale jeszcze najpierw muszę włączyć nagrywanie ekranu. O, mamy to. Teraz to powinniście widzieć z boku, więc tak jak mówiłam, wchodzę w ustawienia, jak w normalnym telefonie. I przechodzimy do gestów i kluczy. I teraz funkcja przycisku bocznego. Skróty klawiszowe, funkcja przycisku bocznego. I tutaj zobaczcie, jedno kliknięcie i mogę sobie tutaj nagrywanie dźwięku, uruchomienie latarki, zrzut ekranu, uruchomienie trybu podwodnego, bo ten telefon też takowy posiada i tak dalej, i tak dalej. Ja ustawiłam sobie na pierwsze dotknięcie, na pierwszy klik latarkę. Teraz podwójne kliknięcie. Ja ustawiłam sobie rozpocznij nagrywanie dźwięku i przy długim naciśnięciu jest to uruchomienie SOS. Mam nadzieję, że nigdy nie będę musiała skorzystać, ale fajnie, że jest taka możliwość. W innych telefonach też jest, ale to jest to tak fajnie i łatwo zrobione. I teraz, jak już mnie widzicie z przodu, kurczę, ja to muszę zatrzymać nagrywanie, bo klikam i klikam, o. I teraz, jak już to widzicie, to teraz tak mamy. Jedno naciśnięcie, jest latarka. Jeszcze raz klikam i ją wyłączam. I teraz tak.
Dwa naciśnięcia i mamy nagrywanie dźwięków. O, wyszłam z tego. Nagranie zostało zapisane. No i przy dłuższym przytrzymaniu uruchamiam SOS, ale nie będę tego próbowała, chociaż patrzcie, przyciskam guzik i jest. Anulowałam, żeby nikt nie przyjechał, ale widzieliście, że jest taka możliwość i to mi się bardzo podoba. Pewnie będę musiała to zmienić na ten czas, kiedy Kuba będzie korzystał z tego telefonu, bo obawiam się, że może dojść do tego, że ktoś do nas przyjedzie, zapuka i zapyta, w czym nam pomóc, albo co się takiego stało, że wzywaliśmy pomoc. No i to tyle z mojej takiej recenzji. Ja nie jestem profesjonalistą i nie znam się na tych wszystkich ramach, gigabajtach, pamięciach, ale interesują mnie takie podstawowe rzeczy, o których wspomniałam i one tutaj są. Mam nadzieję, że ten telefon się sprawdzi. Mniej więcej za miesiąc będę w stanie powiedzieć coś więcej, bo Kuba będzie go po prostu użytkował. I w końcu jesteśmy we dwójkę. Tada! A ja mam okulary. Ale nie do patrzenia w dal, tylko na bliższe. Jak patrzę w telefon, to po prostu już nie widzę.
Słuchajcie, a ja jak już wspomniałem, w opisie tego filmu macie link polecający do tego telefonu, z tym, że przede wszystkim ten telefon jest dostępny w polskiej sieci dealerskiej, jest sprzedawany przez Neonet. Więc możecie go w Neonecie kupić. Tutaj zrobię Wam teraz zrzut ekranu, bo właśnie wszedłem na ten link polecający i przede wszystkim pierwsze, co się wyświetla, to się wyświetla cena. 799 zł kosztuje ten telefon. Z tym, że ten, który jest w linku polecającym, powiedzmy sobie, że dostaliśmy chyba ciut biedniejszą wersję niż ta, która jest w linku polecającym, bo już Wam powiem, na przykład ten ma 128 giga pamięci, ten w linku polecającym ma 256, też ma Android 15 i bateria, która jest w tym telefonie za 799 zł, ma 10 000 mAh.
8.
Czyli no jest to, że tak powiem, te parametry są troszeczkę lepsze. Również jest Android 15, aparat również tył 16, przód 8, czyli są jeszcze lepsze parametry. Kupujecie go w Neonecie, nie jakaś wysyłka z Chin i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i słuchajcie, 800 zł. Myślę, że za telefon, który jest wodoszczelny, kurzoodporny, ma wzmacnianą szybkę, ma wzmacniane narożniki. Myślę, że całkiem nieźle.
No bardzo przystępna cena. My rozglądaliśmy się za różnymi telefonami.
Właśnie z myślą o Jakubie, no i z myślą, żeby go zabierać ze sobą, bo tak jak mówię, no robimy router z takiego telefonu, jak jedziemy gdzieś, nie wiem, na kajaki i tak dalej, to bierzemy sobie ze sobą taki jeden telefon zapasowy, a poza tym warto mieć w ogóle taki telefon w domu dodatkowy, bo jak się zbije, stłucze, upadnie, no to...
Ale nawet jak ja wcześniej wspomniałem, na wyjazdach, w przyczepie czy w kamperze.
No tak, no mówię, że jak się coś zadzieje, no to faktycznie jest fajnie mieć taką opcję zapasową.
Różnie.
No i za 800 zł to faktycznie myślę, że jak na te parametry tego, jak na parametry tego telefonu, no to jest bardzo warto, nie?
Powiem Wam, że nawet patrząc na ten telefon, no to on wygląda naprawdę solidnie i jest tak zrobiony, kurczę.
No porządnie.
Widać po nim, że jak on spadnie ze stołu czy cokolwiek innego, to nic mu się nie powinno stać.
Tak. No my zawsze do naszych telefonów kupujemy jakieś dodatkowe etui, które się rysuje, naklejamy te szybki, gdzieś tam wchodzi powietrze, a on to wszystko ma jakby fabrycznie, tak?
O, on już sam w sobie wygląda jak w etui.
Tak, tak. On no jest po prostu wzmocniony, tak? To, co my kupujemy dodatkowo do naszych telefonów, to on ma po prostu założone na siebie. Tak standardowo, fabrycznie bym powiedziała. No i fajne to Corning Gorilla Glass, o tym sobie możecie poczytać, bo to już też jest fabrycznie naklejone. Ja nawet jak przyszłam do domu i zaczęłam ten telefon, to sobie myślę, kurczę, Michał, nakleiłeś już tu jakąś szybkę? A on mówi, nie, no to już tak było. To jest tak jakby zrobione już fabrycznie i tak to do nas przyszło. Także super, no myślę, że no nic nie trzeba dodatkowo do tego dokupić. Nie ma szkiełka, które kosztuje, nie ma obudowy, która kosztuje. Gdzieś tam ten aparat jest troszkę tutaj mało chroniony, ale myślę, że on też jest, to szkiełko jakoś tam wzmacniane, tak?
Inaczej. Czas pokaże.
Że czas pokaże. Tak jak mówiłam, my mniej więcej za miesiąc damy Wam znać, co się dzieje z telefonem i pokażemy, jak on wygląda. No w tej chwili jest po prostu piękny, nowy, pachnący. Zobaczymy.
Słuchajcie, firma,
Będziemy go naprawdę użytkować, a testerem głównym będzie nasz Kuba, więc
czyli to będzie takie naprawdę...
to będzie taki test z prawdziwego zdarzenia, że tak powiem.
Słuchajcie, a firma jeszcze dodatkowo ma więcej modeli, tak? Tego Blackview ma kilka modeli w swojej ofercie. Między innymi ma taki wielki, pancerny, gruby telefon, który ma baterię jak w starych Nokiach i ma projektor w sobie.
Tak. No i to też by było fajne, ale tak jak mówię, no mnie zależało na tych funkcjach, o których mówiłam i nie chcieliśmy jakby czegoś większego i czegoś cięższego, tak?
Znaczy powiem Wam szczerze, że jeżeli nasz Kuba go nie zajedzie przez <laughs> najbliższe miesiące, to sam się nad takim telefonem zastanowię, żeby mieć po prostu dla siebie.
Tak, bo on jest fajny, on ma duży wyświetlacz, my lubimy duże telefony.
Ja też gadżetów nie potrzebuję, nie wiadomo ile ja potrzebuję baterię i to, żeby on był no taki powiedzmy troszkę pancerny.
Każdy z nas lubi co innego, ale my generalnie jesteśmy fanami większych telefonów. Ja lubię, bo jak ja wrzucam telefon do torebki, to wsadzając rękę do tej torby, wiadomo co dziewczyny mają w torebce, ja po prostu jestem w stanie go znaleźć w minutę. Jakbym miała taki mały pici telefonik, to byłoby mi po prostu ciężej.
I słuchajcie, fajnie, bo jeszcze film Wyjdzie przed świętami. Może akurat ktoś nie ma pomysłu na prezent. To myślę, że nie jedna osoba z takiego prezentu bardzo by się ucieszyła.
Tak, słuchajcie, no my polecamy, będziemy użytkować, zobaczymy.
I oczywiście w następnych filmach damy Wam znać, czy coś się z nim stało, czy jak bateria trzyma, jak funkcjonuje, czy się wiesza, czy się nie wiesza i tak dalej.
Tak.
No tak po prostu.
Zaraz, zaraz zrobię zdjęcie choinki, ale nie wiem, czy to się da nagrać, kochani. Ciekawa jestem właśnie, czy podczas zrzutu... O, można zrobić zdjęcie, to się chyba nagrywa, nagrywa się. Patrzcie, zrobię Wam zdjęcie naszej choinki, która się świeci. I pokażę Wam to zdjęcie. I co? Przybliżam. O, ja cię kręcę, widać kable od lampek. No ale co? Bardzo wyraźne zdjęcie. Myślę, że tak. Myślę, że ten telefon nam posłuży. No i może ja będę chciała taki telefon od Gwiazdora.
Może oboje zmienimy na taki.
Tak. No nic.
Także słuchajcie.
Z naszej strony polecamy. Póki co podoba nam się bardzo, jest fajny.
A my tak naprawdę już przygotowujemy się do świąt i zaczynamy przygotowania do wyjazdu na Sylwestra.
Tak.
Wyjeżdżamy na Sylwestra w drugi dzień świąt i wracamy 4 stycznia. Także,
Znaczy nie, przepraszam, przepraszam. Kto może, ten może. Ja jak zawsze będę jeździła do pracy. Jak mus to mus.
ale po nowym roku.
Ale po nowym roku nie, jeszcze między świętami, bo my pojedziemy sobie w drugi dzień świąt.
Nie, jeszcze między świętami a Nowym Rokiem.
Ja wrócę w niedzielę. Do środy będę chodziła do pracy. Po pracy w środę przyjadę, będę świętowała Sylwestra.
A ja będę czekał na Anię na kempingu.
Jak zawsze, jak co roku. I mam nadzieję, że do niedzieli już będę mogła zostać, że uda mi się załatwić ten piątek po Sylwestrze wolny, tak żebym mogła sobie posiedzieć na kempingu do niedzieli w spokojności i odpocząć. W poniedziałek.
I jeszcze może jedno przy okazji, bo już pewnie filmu do świąt nie będzie żadnego.
Tak.
Także chcielibyśmy Wam też życzyć zdrowych i wesołych świąt.
Tak. Dużo zdrówka, kochani, dużo podróży, wszystkiego dobrego, ale przede wszystkim tego zdrowia, zdrowia i zdrowia, bo tą całą resztę to my sobie możemy załatwić. I ja wiem, że to nudne, bo ja zawsze tak mówię. I ja po prostu wszystkim to powtarzam. Ja przy okazji każdych życzeń to mówię, ale naprawdę zdrowie jest najważniejsze. Sami wiemy to po sobie, że jak zdrowie wysiada, no to jest klops, to się nic nie udaje, to się nic nie chce i niczego nie można. Więc z całego serduszka życzymy Wam dużo, dużo zdrowia, żeby te święta były spędzone w takim rodzinnym gronie, fajnym, żebyście się cieszyli, żebyście się wyciszyli, żebyście się pośmiali, żebyście się pobawili, żeby każdy spędził te święta tak, jak lubi najbardziej. To jest najważniejsze.
A my się pewnie jeszcze będziemy widzieli w odcinku między świętami a Nowym Rokiem.
Tak.
Pewnie z przygotowań i z wyjazdu na Sylwestra.
Dziękujemy Wam bardzo, że byliście z nami.
Dziękujemy, pozdrawiamy.
Polecamy jeszcze raz Blackview. Kochani, naprawdę wejdźcie sobie, poszukajcie, zobaczcie. Pod filmem umieścimy link. Tak, zapraszamy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękujemy Wam bardzo. Pa!
Dziękujemy. Hej, pa.